Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez Paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Partnerem podcastu jest Szkoła Językowa szybki angielski kropka p l. Ułatwiamy naukę języka. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Serdecznie zachęcam do tego, żeby zasubskrybować ten kanał, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy. Dzisiaj po dłuższej przerwie powraca pan redaktor Leszek Ślazyk, Chiny dwadzieścia cztery kropka com, znawca Chin. Dzień dobry, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry.
Rozpocznę dzisiaj od aspektu handlowego. Pan redaktor jeździ do Chin, z Chińczykami rozmawia. Pewnie ma to też wymiar właśnie biznesowy. Poznaje pan, jaka jest ta chińska perspektywa patrzenia na ten biznes, jaki wpływ ma wojna na Ukrainie na handel z Rosją. I tu pytanie, czy w jakiś sposób ten chiński eksport zyskał, stracił w związku ze sytuacją na linii Ukraina-Rosja. Pytanie też o kwestie związane z rublem, no i oczywiście sankcje. Czy one również odbiły się na Chinach?
Przede wszystkim jeździł, tak jak większość nieobywateli Chińskiej Republiki Ludowej, końca dwa tysiące dziewiętnastego, dwa tysiące dwudziestego roku w zasadzie nie ma możliwości, żeby wjechać do Chin bez rezydentury, bez, no i bez też projektu, który by uzasadniał spędzenie dwudziestu jeden do dwudziestu ośmiu dni na wstępie na kwarantannie. Bez gwarancji możliwości potem jakby wejścia w życie chińskie, bo może się okazać, że jesteśmy z państwa, które akurat wyhodowało sobie jakąś nową odmianę koronawirusa i, i jest problem. No w tej chwili mamy w Szanghaju, pomału ta sytuacja się normalizuje, ale od piętnastego marca mamy chociażby w Szanghaju turbulencje związane z Omikronem, które odczujemy za, za kilka, prawdopodobnie za kilka miesięcy, nie tygodni, ponieważ zarówno w, w Szanghaju, jak i wcześniej w Shenzhen stanęły wszystkie zakłady pracy, wszystkie biura, generalnie wszystko. To się oczywiście przełoży na kolejne turbulencje związane ze zrywaniem łańcuchów dostaw, na ceny, no i na, na inflację. Natomiast jeżeli chodzi o relacje Chiny-Rosja, to jest, to jest rzecz zabawna, wie pan, ja to, to obserwuję z no, tego punktu widzenia nieco zakrzywionego przez, przez pryzmat chiński. My w ogóle chyba nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nie jesteśmy całym światem. Nie patrzymy na tą mapę, być może to są jakieś błędy w edukacji, w geografii, nie wiem. I w matematyce też. Świat zachodni to Australia, Stany Zjednoczone, Kanada i Europa, część Europy, bez Węgier na przykład już dzisiaj, tak? I ta część świata jakoś tam reaguje negatywnie na wojny w Ukrainie w sensie aktywnej reakcji. Przy czym ta reakcja jest stymulowana przez Stany Zjednoczone. Gdyby, gdyby nie, nie Stany Zjednoczone i ten impuls taki silny, ta reakcja byłaby o wiele słabsza, być może w ogóle nawet i by nie było chociażby w przypadku Niemiec i wielu innych państw, w tym i Polski. Natomiast jeżeli chodzi o relacje, relacje Chiny-Rosja, to Chiny wciąż powtarzają. Nie nasz cyrk, nie nasze małpy, to nie myśmy wygenerowali tą sytuację. Z punktu widzenia Chin Rosja była po prostu cały czas drażniona w jakiś tam sposób i, i zareagowała w sposób, oczywiście dziś wiemy, że w sposób nieadekwatny, nieodpowiedni, tak naprawdę rujnujący zarówno plany chińskie, jak i amerykańskie. To miało trwać trzy dni, byśmy załamali ręce, uronili łzę i po, po robocie, tak? Dzisiaj nic już z tego nie da się, znaczy nie da się zrealizować takiego scenariusza, po prostu, tak? I czym dalej, czym dalej, czym, tym gorzej. Tylko że niekoniecznie gorzej dla, dla Rosji, czy, czy gorzej dla Chin. Czy zwiększy się wymiana handlowa pomiędzy Rosją a, pomiędzy Rosją a Chinami? Ona już się zwiększyła w styczniu i lutym o trzydzieści, bodaj osiem procent. Zwiększył się, zwiększyła się ogólna wymiana handlowa pomiędzy Rosją a Chinami, co jest oczywiście konsekwencją zbliżania się tych dwóch państw w tym obszarze ekonomicznym, jak i politycznym, ale to znowu jest efekt działania Stanów Zjednoczonych. Ja naprawdę w ostatnich tygodniach się zastanawiam, dokąd myśmy doszli, gdzie, gdzie tak naprawdę jesteśmy w tej chwili, bo ja mam wrażenie, że zresztą to, to jest wrażenie wzmocnione przez profesora Kerry Browna, który już o tym parę lat temu pisał, że my mamy jakiś ogromny deficyt w obszarze dyplomacji na Zachodzie, ponieważ ona nie, nie wynika z działania kolektywnego, tylko to jest tak jak w, w tym filmie Don't Look Up, że przychodzi specjalista i mówi, że sprawy wyglądają tak i tak, a głowa państwa ze swoim doradcą, e tam, gadanie, zrobimy to po swojemu. Tutaj ja zauważyłem w ogóle ten, ten temat w ogóle nie istnieje w polskiej przestrzeni publicznej, ale naprawdę tak jak w, w sytuacji w Europie game changerem była Ukraina i jej opór, którego się nikt nie spodziewał, nagle wow, czterdzieści parę dni, strona rosyjska tak naprawdę nie osiągnę, nie osiągnęła nic poza, no, poza schodzeniem coraz bardziej w, na, na pozycję zbliżoną do, do faszystowskich Niemiec, po prostu nazistowskich Niemiec, tak, jeżeli chodzi o wizerunek ten, ten publiczny, ale to też w naszej sferze, to, to, to nie jest wizerunek światowy. Natomiast w tej chwili game changerem, zupełnie też jakby ignorowanym w Polsce przez, przez media, przez dyskusję, są Indie. Nagle się okazało, że Indie postanowiły realizować własną politykę i to zaskoczyło Stany Zjednoczone. A ja zadam panu pytanie, jakie są Indie? Nie są silne, są demokratyczne, a przede wszystkim są biedne. I to jest, wie pan co, to, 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 to taki Podpuszczam troszeczkę pana, ale to chodzi o, o właśnie o, o, o brak takiego kolektywnego myślenia, że dwanaście, szesnaście osób siada przy stole i zaczyna się zastanawiać nad jakimś problemem. Chiny są demokratyczne i są biedne. I teraz zmuszanie Indii do tego, żeby przyjęły na klatę takie same obciążenia, jeżeli chodzi o ropę i gaz, jak Europa, świadczy o absolutnej ignorancji, arogancji, zadufaniu, niezrozumieniu w ogóle rzeczywistości. Indie są państwem demokratycznym. Tam rządy wybiera się w drodze wyborów, wrzucania kartek, ale te kartki wrzucają ludzie biedni. I teraz, jeżeli Modi zdecyduje się na przyłączenie do, do antyrosyjskiej kampanii, po pierwsze, dziewięćdziesiąt procent uzbrojenia indyjskiego to jest Rosja albo licencje rosyjskie. I to jest efekt działalności Stanów Zjednoczonych, które wrzuciły Indie w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych do wora, w którym znalazł się również Związek Radziecki. Stany Zjednoczone zbliżyły Indię ze Związkiem Radzieckim w tamtym okresie. I stąd to, to, to ten bagaż, tak, dzisiaj, że, że Indie posiadają uzbrojenie rosyjskie de facto. Okej. Indie znalazły się dzisiaj w kleszczach, są pomiędzy Pakistanem, niegdysiejszym, niegdysiejszym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, którego Chiny Stanom Zjednoczonym odebrały w niecałą dekadę, inwestując w tamtejszą gospodarkę, a nie w tamtejszą armię. I są Chiny, tak, z którymi Indie też od, od zawsze mają duży, duży problem w obszarze no, tym nadgranicznym. Bangladesz, który nie wiadomo właściwie z kim gra, ale raczej z Chinami niż, niż z Indiami, no bo tutaj mamy kwestię znowu wyznaniową. Więc jak Indie dzisiaj skleszczone, znajdujące się w zasadzie, są otoczone przez, przez niezbyt przyjazne państwa, miałyby zrezygnować z relacji z Rosją i jednocześnie no jakby uderzyć w, w swoje potencjały militarne, tak? Przecież Amerykanie im nie sprzedadzą w trymiga i po takich samych cenach adekwatnego uzbrojenia trzeba wyszkolić ludzi, trzeba znaleźć przede wszystkim tych ludzi i tak dalej, i tak dalej. I teraz ja, ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, że ktoś gdzieś podejmuje taką decyzję. Zresztą przeczytałem przed chwilą, przed chwilą relację z, z konferencji prasowej rzeczniczki Białego Domu i, no i, i mamy do czynienia po prostu z jakąś zupełnie hi- historią irracjonalną, gdzie Biały Dom ostrzega Indie, że zostaną objęte sankcjami, jeżeli będą kontynuować swoje relacje handlowe z, z Rosją i uważają, że po tym ostrzeżeniu Indie nie podejmą takiego ryzyka, bo są świadome tego, że, że no, wspieranie Rosji w, w, poprzez wymianę handlową, intensyfikowanie wymiany handlowej, no w, jakby skaże, skaże Indie właśnie na, na takie, takie nie, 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 dyskomforty jak, jak sankcje. No, tylko że Indie są państwem demokratycznym, które się y, zmieniło pod rządami Modiego, tak jak Węgry pod rządami Orbana. Zmiana nastawienia społeczeństwa do Stanów Zjednoczonych to jest kwestia jednego dnia. Po prostu pojawi się nowy komunikat, pojawi się nowe przesłanie propagandowe i Indie będą antyamerykańskie. Nie będą prochińskie, nie będą prorosyjskie, będą antyamerykańskie i rozszerzy nam się ten problem, o którym Zbigniew Brzeziński pisał w Wielkiej Szachownicy, że może pojawić się quasi-sojusz, który nie będzie miał wspólnych interesów, jeżeli chodzi o, o, o jego uczestników, ale będzie miał jednego wspólnego przeciwnika i to będą Stany Zjednoczone. A teraz sobie wyobraźmy, a takie zabiegi trwają, bo Wang Yi zaraz po, po dwóch sesjach poleciał nieoczekiwanie zupełnie do, do New Delhi na rozmowy nieoczekiwane z Hindusami. O, to też był w Afganistanie, też był w Nepalu. Wyobraźmy sobie taką sytuację, gdzie taki quasi-sojusz, taki cichy sojusz się pojawia i mamy Indie, Chiny, trzy miliardy ludzi, Rosję, Iran, Afganistan i państwa ASEAN, które są bliżej w tej chwili, w tej chwili Chinom niż, niż Stanom Zjednoczonym ze względów ekonomicznych. Po prostu, tak? To są państwa biedne, które nie chcą być już biedne, które chcą no, sprawić, żeby, żeby ludzie tam żyli godnie, a przez to też byli jakby mniej wybuchowi, mniej skłonni do, do rewolt i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy w sumie potencjalnie zbiorowość około czterech miliardów ludzi, tak? czterech miliardów ludzi versus Stany Zjednoczone i Europa. No to, to pod, pod każdym względem jest, jest irracjonalne, pod każdym względem wymyka się, wymyka się jakiejś racjonalnej myśli, a w tym całym układzie, pod względem ekonomicznym, technologicznym i jakby też organizacyjnym, Chiny są najbardziej rozwinięte, najbardziej zwarte, też są pewnego rodzaju potencjalnym wzorcem funkcjonowania tych państw. I to jest, to jest jakby uruchomienie takich mechanizmów, które, których ja nie, nie, nie do końca jestem w stanie zrozumieć, bo one są naprawdę niezwykle niebezpieczne, przede wszystkim jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, o te, te historie ekonomiczne. Co jest pewne, to to, że wojna w Ukrainie, która dla wszystkich tych państw jest wojną lokalną i odległą, ona nie zmieni ich nastawienia do własnych gospodarek, do własnych spraw, do własnych problemów. I liczenie na to, że jakaś presja spowoduje, że te państwa zmienią zdanie, ta presja nie poparta niczym, tak? Czyli na przykład nie poparta dostawami ropy i gazu po cenach o wiele niższych, tak jak robią to Rosjanie, że, że ta cena jest w tej chwili, jeżeli chodzi o Indię, nawet trzy razy niższa niż, niż cena światowa. Tu jest obszar, obszar walki. Co więcej, ten obszar walki Nagle się też rozszerza i z tym przesłaniem Amerykanie zwrócili się do, zwrócili się wprost rządu Indii, że to działanie, czyli nawiązywanie relacji handlowych z Rosją i rozszerzanie w tej chwili tych relacji handlowej, handlowych, uderza w, w światowy system walutowy bazujący na dolarze. Tak konkretnie to Amerykanie określili. Tak? Czyli znowu się pojawia ta rzecz, która potwierdza również wcześniejszą retorykę Chin, że tu nie chodzi o ludzi, tu nie chodzi o nic innego, tylko po pierwsze o rynki ropy i gazu, a po drugie o dominację dolara na rynkach światowych. I Amerykanie to po prostu najzwyczajniej w świecie powiedzieli, tak? Powiedzieli to, przekazując konkretny komunikat ludziom w, w New Delhi. W związku z tym nie, nie sądzę i myślę, że nawet, nawet te wszystkie działania, które mają miejsce, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone i Europę, tylko i wyłącznie zachęcą te państwa do tego, żeby po prostu dać sobie spokój, nawiązać silniejsze relacje z Rosją. Sankcje dolarowe, okej, będziemy robili swapy międzywalutowe, to już właśnie Indie i Rosja zrobiły. Rupie, ruble, rozliczamy się w swapach, co oznacza, że Indie będą miały jeszcze bardziej otwarty rynek rosyjski i będą wypełniać te wszystkie miejsca, które opuszczają w korporacje zachodnie. To nie Chiny będą to robić, to, to mogą to zrobić Indie. To jest taka, taka, wie pan, układanka, <laughs> która mi ostatnio nie daje spać, bo, bo po drugiej stronie mam wrażenie, że, że w ogóle nie ma jakiejś refleksji, nie ma, nie ma pomysłu na... Znaczy, pomysł musiał być, gdyby, gdyby ta druga strona sobie, czyli nasza strona, zdawała sobie sprawę z konsekwencji poszczególnych ruchów, a tutaj niestety chyba, chyba takiej refleksji nie ma.
Zastanawiam się w takim razie, co na Pacyfiku, bo Ukraina być może nam przesłania jakieś informacje, jakieś wydarzenia. Co się dzieje na Morzu Południowochińskim? Czy pojawia się kwestia Tajwanu, jakiegoś napięcia? Czy pan to obserwuje?
To jest, to, to jest znowu um, historia, to jest opowieść nasza. To jest zupełnie, zupełnie opowieść, która nie ma, nie ma sensu. Jeżeli się zrobimy krok do tyłu i spojrzymy na to poważnie, to co się dzieje w, w Ukrainie dało Chińczykom bardzo wiele do myślenia. Także możemy mieć jakieś dane wywiadu, zresztą to jest też wielka przestrzeń, która też no, nie zatrważa, jakie dane na temat armii rosyjskiej miała intelligence, wywiad amerykański, tak? Jak? Przecież cały czas byliśmy pompowani historią o tym, że to jest groźna armia, która sobie poradzi z każdym i trzeba, trzeba na nią uważać. Odwrotność mamy z kolei w Chinach, gdzie do końca nie wiadomo, jaki jest potencjał militarny, obronny. Tajwan jest zamieszkały przez Chińczyków. Być może ci Chińczycy wcale nie są tak skłonni do tego, żeby, jeżeli pojawi się siła fizyczna, jeżeli pojawi się siła militarna, stać się członkiem Chińskiej Republiki Ludowej, żeby, żeby być obywatelami Chińskiej Republiki Ludowej w, w ten sam sposób, w jaki Rosja postanowiła Ukraińców uczynić obywatelami Federacji Rosyjskiej. Nowe technologie, nowy, nowy format walki, który się już pojawił w Górskim Karabachu, a teraz też potwierdza się w Ukrainie. To są rzeczy, które mogą w, w ogóle zrujnować jakiekolwiek pomysły na inwazję, na desant na, na Tajwan. W tym formacie, w jakim na pewno o tym myślano, ale w jakim myślano powiedzmy dziesięć czy pięć lat temu. Pomimo tego, że, że z, armia chińska się modernizuje i, i właściwie cały sprzęt, który posiada, jest sprzętem produkowanym made in China, jest, jest sprzętem chińskim, no to, to w, są też uwarunkowania chociażby takie jak ukształtowanie terenu na Tajwanie, czyli z jednej strony niewiele od strony zachodniej niewiele plaż i, i tereny podmokłe, lagunowe i bagniste, a z kolei od strony wschodniej czy od Pacyfiku w skaliste wybrzeże. I to jest, to jest jedna kwestia. Druga kwestia to jest to, że w momencie, kiedy doszłoby do takiej inwazji, Amerykanie nie mają żadnych oporów, bo Tajwan jest wyspą, w związku z tym można tam zastosować wszelkie rodzaje broni, wszelkie rodzaje działalności. Nie ma sąsiadów, którym by to przeszkadzało specjalnie. Ten, ten konflikt nie, nie, nie bardzo ma się jak rozlać poza granice tej wyspy i z tego też Chińczycy sobie zdają sprawę, że przede wszystkim w, w tym konflikcie ginęliby Chińczycy, a nie Amerykanie. No i najważniejszy tak naprawdę aspekt tej całej sprawy, to znaczy jakiekolwiek działania militarne na, na, na wyspie, na Tajwanie, natychmiast zatrzymują całą produkcję półprzewodników. A tak się akurat złożyło, że Tajwan jest największym na świecie producentem półprzewodników, których potrzebują zarówno Chiny, jak i potrzebują ich Amerykanie. W związku z tym nie ma to sensu żadnego. Z punktu e, widzenia ideologicznego mówienie o Tajwanie jest, jest takim stałym elementem, stałym elementem gry, jeżeli chodzi o, o, o Chiny, bo, bo to integralność, o prawa i tak dalej, i tak dalej, uwarunkowania historyczne. Natomiast warto zwrócić uwagę, że chociażby na początku marca była się świecka chińska tradycja, odbyła się tygodniowa sesja parlamentu chińskiego, Ogólnochińskiego Zgromadzenia Przedstawicieli Ludowych od, od piątego do jedenastego marca i tam się otwiera te, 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 te obrady zazwyczaj premier rządu chińskiego, który zdaje raport z tego, co się wydarzyło w roku minionym i co się wydarzy w roku bieżącym, jakie są plany. I w tym tegorocznym przemówieniu Li Keqianga Tajwanowi poświęcono jedno zdanie. Jedno. Zazwyczaj to jest akapit, dwa, różne historie, jedno zdanie. Natomiast, co bardzo istotne było w tym samym przemówieniu, które trwało niecałą godzinę, I tuż z mojego gadania w, można wywnioskować, że było to przemówienie niedługie, dotyczyło dwóch lat, tak, funkcjonowania wielkiego państwa. No, Li Keqiang podczas tego przemówienia e, odmienił na wszystkie chińskie przypadki słowo stabilizacja siedemdziesiąt sześć razy. siedemdziesiąt sześć razy powtarzał stabilizacja. To jest priorytet chiński. Chiny przewidują, że, w, że ten rok będzie niezwykle turbulentny, że będziemy mieli do czynienia z no, dużymi zaburzeniami w przestrzeni ekonomicznej, a te zaburzenia w przestrzeni ekonomicznej będą generowane między innymi przez niestabilną sytuację polityczną. No i już mamy, już mamy efekty, nie wiem, czy, czy o tym się w ogóle w Polsce mówi, ale no tu, tu we Francji, w związku z tym, że Francja cały czas jest zainteresowana Afryką Północną, Magrebem, ale też i, i, i głębiej. Wprawdzie się niedawno wycofała, przynajmniej formalnie z Mali, ale, ale jest to ten obszar, który no, nie daje spać Francuzom, no, zdecydowanie. No tu mówi się już w tej chwili, tak, są wprowadzone reglamentacje na pieczywo w krajach Afryki, Afryki Północnej, a jeszcze nie odczuwamy efektów braku dostaw zbóż z Rosji i Ukrainy. Więc mamy do czynienia też z taką historią, którą ja przewiduję, czyli koniec tego roku, początek przyszłego roku ruszy kolejna fala emigracji z Afryki na Europę. Ta będzie, ta fala będzie spowodowana głodem, po prostu. Tak. Liban jest zależny od dostaw z Ukrainy i z Rosji w dziewięćdziesięciu procentach. To jest państwo zniszczone, to jest państwo upadłe. Po wybuchu magazynu Saletry dwa lata temu w, w Bejrucie, niedawno słyszałem, już kilkadziesiąt procent libańskiego społeczeństwa żyje na granicy ubóstwa, czyli to jest Bank Światowy, to, to określa jako dolar dwadzieścia pięć centów dziennie na osobę. No i, no i właśnie, i to są, to są takie mechanizmy. My jesteśmy skupieni na sobie, na tym, co się dzieje w Przemyślu, w Rzeszowie, ewentualnie coś tam w Warszawie się dzieje, natomiast no, nie patrzymy szerzej na tą, na tą mapę, nie, nie, nie obejmujemy jej w, ani wzrokiem, ani, ani tym bardziej rozumem. No i nie zauważamy tych wszystkich mechanizmów, które, no, które uruchomiono i które już się dzieją, już się wydarzają. Jeżeli chodzi o mnie, to, to tutaj nie tyle budzi moje, mój niepokój sytuacja Chin już samych, tylko tego, że mam wrażenie, że przez nieporadność, zupełną nieporadność dyplomatyczną, Amerykanom sytuacja wymyka się z rąk. Po prostu. Koniec marca Międzynarodowy Fundusz Walutowy opublikował raport na temat dedolaryzacji. To jest raport, który mówi o ostatnich dwudziestu latach i mówi o tym, że państwa świata budują rezerwy walutowe już w sposób inny niż to miało miejsce przed dwoma dekadami czy dwiema dekadami i tu nie ma Historii takiej, że juan zastępuje dolara. Państwa świata zaczynają budować swoje, swoje rezerwy walutowe w sposób zdywersyfikowany, czyli na przykład w, w, w portfelu walut znajduje się szwedzka korona, szwajcarski frank, koreański won, singapurski dolar i tak dalej, i tak dalej. I ten proces postępuje i co jest ciekawe, ten raport Funduszu Międzynarodowego nie uwzględnia decyzji amerykańskiej o zamrożeniu rezerw walutowych rosyjskiego banku centralnego. A to jest jakby taki trigger, który spowoduje, że ten proces będzie przyspieszał gwałtownie. Ja mam nadzieję, że uda mi się w najbliższym czasie do rozmowy zaprosić któregoś z, ze znanych polskich ekonomistów i porozmawiać na ten temat, ale jeżeli sobie wyobrazimy, że poziom rezerw walutowych w dolarze w ciągu roku czy dwóch spadnie do poziomu na przykład pięćdziesiąt procent, jeżeli się okaże, że, bo ten proces, ten proces również obserwowany jest przez SWIFT, jeżeli nagle się okaże, że wymiana towarowa na świecie odchodzi od dolara do walut własnych, to jest między innymi ten układ Indie-Rosja, czyli, czyli swapy, to, a jeszcze do tego bardzo intensywnie wchodzą historie związane z cyfrowymi walutami. Przy okazji się zareklamuję, jako Instytut Badań Chin Współczesnych wydaliśmy książkę z, z wydawnictwem Fronda i Zona Zero, Cyfrowy Yuan, koniec gotówki, Richarda Turina. Tego też nie obserwujemy. Europa, strefa, strefa euro bardzo intensywnie już w tej chwili pracuje nad, nad cyfrowym euro. Cyfrowe euro, nie mamy czasu na to, żeby rozwijać temat, ale cyfrowe euro to jest dramatyczna sytuacja dla złotówki. Pojawią się waluty cyfrowe. Amerykanie oczywiście, pojawił się już taki, taki projekt w amerykańskim kongresie, żeby obłożyć sankcjami wszystkie państwa, wszystkie instytucje, które będą posługiwać się w transakcjach handlowych cyfrowym juanem. To jest ten level amerykańskiego myślenia, który mnie przeraża. Czyli pojawiło się zagrożenie i rozwiązanie jest siłowe. Tak? Nie ma rozwiązania intelektualnego, nie ma skoku do przodu, ucieczki do przodu, tylko pomysł taki, że skoro pojawił się cyfrowy yuan i, i Chińczycy są przed Amerykanami jakieś trzy cztery lata do przodu, jeżeli chodzi o rozwój tej formy pieniądza, no to Amerykanie mówią, okej, to obłożymy sankcjami wszystkich, którzy się będą posługiwać tym, tym pieniądzem. Tylko że co na przykład z firmą Tesla, albo z firmą K F C, albo z firmą Boeing. One wszystkie funkcjonują w Chinach i za chwilę wszystkie będą chociażby zobligowane do płacenia pensji swoim pracownikom cyfrowym juanem. To one będą musiały opuścić Chiny? K F C to jest pięćdziesiąt jeden procent wszystkich operacji zagranicznych koncernu Chiny.
Tesla ma tam największą i najsprawniejszą fabrykę, co więcej, całe zaplecze produkcyjne. A co z firmą Apple, która produkuje wszystkie swoje urządzenia w Chinach, w, w, między innymi w ramach współpracy z firmą Foxconn. I tak jak powiedziałem na początku, tak, to jest mapa trzy D różnych zależności i po jednej stronie mamy pewne działania, które są po prostu działaniami na rympał, tak? Podejmujemy jedną decyzję, ale nie zdajemy sobie sprawy, że ta decyzja daje rezultat w postaci całego zespołu różnych reakcji, z których wynikają następne. No słoń w składzie porcelany, delikatnie rzecz ujmując, tak? Albo to, co, to, co najczęściej mi ostatnio przychodzi do głowy, taki film Kubricka doktor Strangelove. To jest, to jest taka rzecz z, z lat sześćdziesiątych, polecam uwadze, bo, bo to jest, to, to chyba się niewiele zmieniło od, od tamtego czasu, natomiast e, zmienił się świat. Zmienił się świat, zmieniła się pozycja Stanów Zjednoczonych. Obawiam się, że Amerykanie cały czas funkcjonują mentalnie w realiach lat dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty drugi rok i nie przyjmują do wiadomości po prostu, że się, że się wszystko pozmieniało, a to skutkuje tym, że nie potrafią jakby, no, chociażby w przypadku tych Indii, tak, wyciągnąć bardzo prostych wniosków z aktualnej sytuacji i, i, i z tego, że, że te działania, które w tej chwili podejmują, te słowa, te deklaracje są przeciwskuteczne. To, co, to, co Amerykanie powinni robić, a to, czego nie zrobią, czego nie robią chociażby u siebie, no to, to w przyjęcie takiej strategii jak, jak Chiny, tak? Czyli kładziemy nacisk na, na ekonomię, na budowanie infrastruktury, na wzmacnianie w edukacji w tych biednych państwach i odchodzimy w ogóle od wtrącania się w to, kto w jaki sposób rządzi w danym, danym państwie. No ale wyraźnie, wyraźnie z tym jest wielki problem i no, w, no, efekt jest jaki, jaki jest.
Wyprzedzając też komentarze, jeżeli chce ktoś chłodnej kalkulacji, tutaj cytując, ten pan ma trzeźwe podejście do polityki międzynarodowej. Pan redaktor Leszek Ślazyk, serdecznie dziękuję za spotkanie.
Również dziękuję i do usłyszenia.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.